Witajcie kochani na Agrougorach 20 czerwca. Tak, także można powiedzieć, że sezon się zaczął. I w zasadzie zaczął. Niektórzy to już kurde zbierają takie rzeczy. Ja wcześniej wspominałem, że trochę polewałem sprawę, bo miałem dużo pracy u siebie w ogrodzie. Coś tam, coś wyszło, coś nie wyszło, coś zjedzone zostało przez ślimaki. No ale jest, tak? Malinki są, malinki sobie zbieramy. Nie mam na przetwory ilości takich przetworowych, ale takie na pojedzenie są maliny i truskawki. Także sobie coś tam pomału rośnie. Wsadziłem w końcu, kurczę, miałem sobotę i niedzielę taką luźniejszą, to przyszedłem tutaj trochę potyrałem. Wsadziłem kapustę do gruntu. Coś tam jeszcze wsadziłem, a rzodkiewki sobie znowu wysiałem i zebrałem. Ktoś tam mi mówi, jakiś niedowiarek i wszystko wiedzący, że się nie da rzodkiewek hodować cały rok. No, u mnie rosną, nie wiem. Może ktoś ma jakieś dziwne odmiany. Ja mam zwykłe takie, nawet z Polski przywiezione, opolanki, krakowianki. Tutaj od sąsiadów coś dostaję, podłużne, poprzeczne. Tych rzodkiewek mam wiele odmian i wszystkie rosną. Więc jedyny problem jest taki, że jest zwiększona aktywność ślimaków, więc tych rzodkiewek w 100% one nie, jak gdyby się nie rozwijają, no bo część, takie malutkie zawiązane listki, no to ślimaki potrafią zeżreć. Spadnie deszcz, ślimak wylezie i tyle, nie? Musiałem zrobić także, słuchajcie, restart fasolki szparagowej. Tutaj sobie wsadziłem je w doniczki, dlatego że wszystko to, co miałem w gruncie, to co powschodziło, przez noc zjedzone. Także na fasolkę jest jeszcze pora. Niektórzy już mają dosyć dużo, tak jak mówię, no tutaj u mnie jest, no jest problem z tymi ślimakami, więc no więc co, zeżarły, tak? Trzeba walczyć, nie poddawać się i no i raz lepiej, raz gorzej, tak? Por, zobaczcie, por wsadzony, on był chyba ze 3 tygodnie temu, 4, miesiąc można powiedzieć. Nabrał, już jest 3 razy osiągnął swoją wielkość. Buraczki to one już w zasadzie te liście wszystkie można zebrać na botwinkę. Tam dalej rośnie sobie rukola, tak, Wild Rocket. No i co? I niedługo mam nadzieję, że też jak ślimaki nie zeżrą, to będziemy jeść. Szparagi, słuchajcie, szparagi się kończą już. Daje im się tym, co cieńsze, już się rozwijają. Te wszystkie takie gałązki to można rwać i sobie tam je gdzieś tam do sałatki wrzucać. Nawet na surowo. I Ten następny krzak to zdecydowanie jest żeńska odmiana, bo pełno ma zawiązków kwiatów. No i co? A to są moje szparagi, słuchajcie, moje roczniaki, tak? Roczniaki i zobaczcie, jakie roczniaki mają grube pędy. Także ja jestem bardziej niż szczęśliwy z tego powodu, dlatego że w przyszłym roku prawdopodobnie jeszcze nie będą dobre do jedzenia, ale ta grubość pędu świadczy o tym, że one tutaj się super, że ta karpa się super rozwija i że w 2024 będziemy jeść. Moje pomidorki, te wsadzałem chyba z 2 czy 3 tygodnie temu. No i rosną. A w tej szklarni wsadziłem pomidory w ten weekend. No, tak jak mówię, nie miałem czasu, więc to są maciupeńkie. Papryki też porozsadzałem do takich już tych wiaderkowych doniczek. Nie mam żadnej papryki w gruncie, bo nie mam miejsca, więc one sobie siedzą między pomidorami w tych doniczkach. No i w tamtym roku mi nieźle obrodziły wszystkie chili, jalapeno jakieś tam. Teraz jeszcze wsadziłem słodkie papryki z Lidla, takie kolorowe. Zobaczymy z nasion. Mam chyba z 5 krzaków. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jakąś tam paprykę zbiorę. Czosnek zebrany i się suszy. Tu jak się wchodzi, jest po prostu niesamowity zapach. Może on nie jest jakiś tam duży, ten czosnek, ale kurde, jestem z niego zadowolony. Jak ktoś chce wiedzieć, odmiana, nie wiem jaka to jest odmiana, ja kupuję zawsze 4 albo 5 główek w Lidlu i po prostu je dzielę i sobie wysadzam, tak? No. Co do fasolki, tutaj była fasolka przykryta, żeby najpierw, żeby ptaki nie wydziobały, a jak już kawałek tego, jednak ten szparag to trzeba tutaj z samego czubka rwać, żeby był dobry, bo tam jakoś ten, no dobra, nieważne. No i co? Słuchajcie, no ptaki nie powschodziły, było parę dni deszczowych, no i fasolka zniknęła pod naporem armii ślimaków, tak? No i co? Takie życie. Słuchajcie, tutaj miałem tą kapustę pekińską. Kapusta pekińska zerwana, zjedzona. Niektóre poszły w kwiat, niektóre poszły, nie zawiązały się takie, jak typowo w sklepie można kupić. Nie wiem czemu, ale no ale co zrobić? Ale była i tak dobra. Te liście były spoko, nie? Sobie wyciągnąłem jakąś tą cebulę na próbę. No jako taka tam jest tam parę główek, nie? Bób też już jest zerwany. Słuchajcie, miałem dwie takie potężne reklamówy bobu.
Super, z czosnkiem, z masłem, polecam i z koperkiem. Naprawdę jest super. I zostało mi chyba 4 czy 5 nasionek w paczce. I gadałem tutaj z sąsiadami, powiedzieli, że spokojnie można wsadzić ten bób do ziemi i on coś tam jeszcze w sierpniu, podejrzewam, że tak koło sierpnia, może września, zależy od pogody, powinien dać plon. Ziemniaki kwitną, rosną, coś tam próbowałem je już wymacywać i no są, ale jeszcze takie pół pięści, tak, pięść niemowlaka. Nie pamiętam jakie odmiany, Maris Pepper na pewno tutaj mam i coś jeszcze. No i zobaczymy, tak. Tutaj co mam? Rzepę. Miałem tutaj tą jeszcze rzodkiewkę białą, tą taką soplę lodu. To już ją wyciągnąłem. No sporawa była taka gdzieś po 20 cm i ludzie tam uprawiają tak, żeby ona tam jakaś duża rosła, ale kurde, ja tam wolę małe rzodkiewki pojeść niż się tam w tarkowanie jakieś bawić. Została mi tutaj rzepa. Kurde, przesadziłem z tymi nasionami. Już parę już wyrwałem, żeby ją przerzedzić, ale ciągle jest za gęsto, więc nie wiem, czy ja tych liści, po prostu paru tych albo kilkunastu roślin nie wywalę. I no i co? I zobaczymy. Żeby fajna, rzepkę polecam. Ktoś mi mówił, że to jest jedno z najzdrowszych warzyw na świecie, więc tak to wygląda. Tutaj cebula, która była w tym roku na wiosnę. To jest cebula z nasion. Słuchajcie, no i co? Tak wyglądają tutaj główki. No w tej chwili jakaś taka wielkość piłki tenisowej. Pod kratką mam marchewkę, bo to jest jedna z drużyn Companion Plant. Rosną sobie, cebula z marchewką się lubią na grządce. Miałem marchewkę, oczywiście trzeba było zrobić restart, no bo wszystkie te takie zawiązki zostały zeżarte. Tak, no i tu mam co, drugą grządkę wyścieloną, grządkę z porem. Tutaj por jest z zeszłego roku. On jest całkiem dorodny, idzie w kwiat, ale ja go niedługo wyrwę, jak trzeba będzie go do zupy, bo całkiem, całkiem nieźle wygląda i wygląda na zdrowego. No i co? I tutaj też jest restart zrobiony tej marchewki. No co takiego jeszcze mogę Wam pokazać? Pokażę Wam jeszcze co? Groszek. Groszek jest. Groszek posłuchałem się Angoli rodowitych. Wcześniej robiłem tak, że do tej jednej rury wkładałem, tutaj są takie rury, Widzicie? I w tej rurze jest, o kurczę, widać? Widać, o. I w tej rurze co? Jest zasypany był obornik, na wierzch było trochę ziemi, kompostu i w tamtym roku wkładałem po 3 albo po 4 ziarenka i powiem wam, że ten groszek rósł, no rósł. I on był chyba, nie wiem, czy był dużo większy o tej porze roku, no ale był. A w tym roku posłuchałem się Anglików i oni po prostu rzucają to jak ziarno dla kur. Czyli wziąłem po prostu całą paczkę, wysypałem to, co się wsypało do tych beczek, tych rur, to jest w rurach, co się nie wsypało, to gdzieś tam sobie, nie wiem, czy to ptaki zjadły, czy ślimaki te nasiona, nie wiem. No, fasola też, fasola walczy ze ślimakami. No i co? Trochę ją podeżrą, już wygląda taką zdechniętą, za parę dni odrastają liście, także ona, mam nadzieję, że pójdzie, będzie wolno. Jeszcze zobaczcie, są powbijane same tyczki, nie zrobiłem takiego szpalera, jakoś nie mam czasu, nie, i tego. Jeszcze tym bardziej ta cebula, ta fasola się nie zawiązuje na tych bambusach, więc jeszcze chwila, no to będzie gdzieś z pół godziny roboty, żeby mam tam jakieś jeszcze stare, o tam leżą, widzicie te bambusowe tyczki i to przyjadę sobie któregoś tam dnia i to powiążę wszystko. Muszę wbić tutaj, w tamtym roku miałem takie pręty metalowe, one chyba tam gdzieś stoją, gdzie ta szara rura jest, o tam, żeby no, wiatry, wichury tego nie przewróciły. Wiadomo, walia wieje strasznie, czasami potrafi dmuchnąć, przestawić szklarnię, rozwalić szklarnię, latające skrzynki i tak dalej, a tutaj fasola i ten stand, no to działa jak żagiel, tak? Także dobrze zabezpieczony i tyle. Drzwi zostawiam do szklarni otwarte, bo widzę, że pomidory się zwijają od gorąca, więc no jest ciepło. Jutro, pojutrze 20 stopni jest prognoza, ale w słońcu to spokojnie podbije ponad 30, więc mam nadzieję, że te otwarte drzwi im pomogą. Rabarbar jeszcze o tam daleko sobie rośnie. Liście są potężne tam za malinami, więc cięcie już miałem robić w niedzielę, ale zapomniałem. No i co? Tu grządka czeka na ogórki. Ogórki też mam wysiane w doniczkach. W tamtym roku Wysiałem je do gruntu, też tak jakoś pod koniec czerwca. One bardzo szybko wzeszły, ale było tak, że no walka ze ślimakami, także musiałem tych ogórków dosadzać, dosiewać tutaj, bo część było zjedzonych. W sumie i tak miałem później za dużo, a teraz postanowiłem, że te ogórki zrobię w takich małych tych propagatorach w doniczkach. One są oddzielne, także nie będzie tam za dużej ingerencji, bo ogórek nie lubi przesadzania, ale to po prostu wyciągnę z tej doniczki i wsadzę tą całą zawartość do ziemi i powinno być ok. Nie? Nie planuję więcej niż chyba 15 mam tych doniczek, tam w każdej po 2 czy 3 ziarenka, więc nie planuję więcej, bo w tamtym roku wsadziłem chyba z 20 i tutaj był po prostu gąszcz. Dwie taczki ogórków, za dużo. Jeszcze w tej chwili mam pół spiżarni w garażu, stoją kiszone, sałatkowe, zrobione i tak dalej, nie? No i co? I w mojej tutaj szopce, tam dalej jest brokuł, okra. O, znowu musiałem zrobić restart selera, bo też pięknie tutaj rósł. On już był gdzieś, no taki, gdzieś po 7-8 cm miał i przyszedłem jednego dnia, w szklarni to stało, przyszedłem jednego dnia i tylko został śluz po ślimaku. Także trochę rozczarowany byłem, no ale co? Jest jak jest, nie zmienimy tego. Tutaj mam dwie sadzonki selera i dostałem je od sąsiadów, ale w tym roku kupiłem selera, już chyba wspominałem, okrągłego. W Lidlu jakaś taka odmiana była, jak piłka no jak piłka wygląda, okrąglutki, nie seler, Jezu, co ja gadam, cukinia. Cukinia, okrągłą cukinię i chcę tą cukinię spróbować. Także na te dwie cukinie mam miejsce, ale chcę jeszcze swoje. O, tutaj jedna już wzeszła, wam pokażę. O, tak wygląda ta cukinia. To jest odmiana właśnie, ja ją nazwałem głowa, tam piłkowa, tak. No a okra jest taka. Okra ciężko wschodziła. Nie wiem, czy walnięte te nasiona, czy dlaczego? Nie mam pojęcia. To samo mam z kukurydzą. Kukurydzy wsadziłem dwie paczki, robiłem restarty, żadna nie wzeszła. Werwy. Kupiłem dwie odmiany i nie wiem, co się dzieje. Od sąsiada dostałem, znowu je wsadziłem chyba w niedzielę. Od sąsiada dostałem już gotowe sadzonki, takie po 15 cm i no jakby co, mam tylko 3 od niego. Więc jak moje nie wzejdą, no to będę miał tylko 3 kukurydze w tym roku. Trudno. Z jednym sąsiadem innym sąsiadem się umawiałem, on tam miał około 30, mówił, że mi tam z 5 czy 6 da, ale ostatnio stwierdził, że wszystkie wsadzę dla siebie. No to, no cóż, tak to bywa.
Nie ma, jak chcesz liczyć, to licz na siebie. No, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, spadam do domu, bo jestem dzisiaj po pływaniu, kurde, pobiłem rekord. Znaczy rekord, może nie rekord. Przepłynąłem tam ponad 2 km. Przeważnie staram się tak do 2 km dobijać, ale dzisiaj tam zrobiłem chyba 200 czy 300 metrów więcej i czuję się, kurde, ledwo ciepły, nie? No dobra, idę spać, bo jutro CVC się zaczyna. Pozdrawiam chłopaków z rajda. No i co? I będziemy grać. A jutro jeszcze w biurze jestem, więc sobie nie pogram za dużo. Dobra, do następnego. Trzymajcie się. Pa.